Nie.
Witam wszystkich, Aleksandra Gołda dla Real News kropka P L, a ze mną Kamila Wybrańczyk. Kamiszka, witaj.
Cześć, witam.
Jak twoje ostatnie dni przed walką?
Bardzo spokojnie. Skupiona jestem, czekam do jutra.
Czyli relaks, odpoczywasz.
Odpoczywam, relaks, jem, dużo jem, <laughs> żeby napełnić brzuszek, nawadniam się i, i czekam na jutrzejszy dzień.
Co najbardziej lubisz jeść? Twoja ulubiona kuchnia?
Jezu, wszystkie owoce morza, ale kocham też polską kuchnię.
Mhm.
Schabowy, ziemniaczki, mizeria. O Jezu, no takie polskie typowe jedzenie, ale też bardzo lubię owoce morza.
Mhm.
Ogólnie wszystko. Wiesz co, teraz akurat mi zdałaś pytanie w momencie, kiedy, yy, wiesz, robiłam wagę, więc teraz bym chyba wszystko zjadła, także...
A ty sama umiesz, potrafisz dobrze gotować?
Nie. Nie, nie, nie i nie lubię. Nie podejmuję się tego nigdy.
Czyli głównie zamawiasz lub w jakiejś restauracji?
Tak, ale mój Artur bardzo dobrze gotuje. On mnie w tym wyręcza, także...
O. Czyli, czyli się uzupełniacie.
Dokładnie tak.
Ty sprzątasz, on gotuje?
To, żebyś wiedziała, ja jestem, jestem pedantką, naprawdę.
Mhm.
U mnie to jest, wszystko musi się błyszczeć, a Artur znowu lubi gotować.
Mhm. No to takiego męża mieć to cudowna sprawa, który dobrze gotuje. E, właśnie jak ty się odniesiesz do słów twojej przeciwniczki, która powiedziała, że ty się na-, wybiłaś na Arturze?
Ale ja nie mam z tym problemu. Na pewno się troszkę wybiłam, bo jednak jestem ze znanym partnerem, e, więc wszyscy też mnie oglądali, no bo jednak śledzili jego życie. E, I na pewno też mi pomógł bardzo z rozwinięciem tam moich marek, no ale teraz na tę chwilę już nikt nie pisze narzeczona Artura Szpilki, tylko Kamila Wybrańczyk, narzeczona Artura Szpilki, więc gdzieś tam sobie na to swoje nazwisko też sama zapracowałam. Mam swoje trzy świetnie prosperujące marki.
To jest coś chyba żywieniowego?
Wiesz co, jedna marka jest kosmetyczna by Kamila Wybrańczyk, druga to jest Czort w butelce, alkohole produkuję ze wspólnikiem, a trzecia marka to zrobiliśmy teraz suplement diety dla osób, które mają depresję, lęki i nas, nasz suplement niedługo do aptek też wchodzi, więc no i tak sobie powoli działam.
Mhm. Mhm. Czyli można powiedzieć, że jesteś bizneswoman.
Jestem na pewno. Jestem, na pewno bardzo lubię inwestować i, i czego się nie dotknę, to zamieniam w złoto.
Mhm. Czyli też tak może być jutro.
Oby. <laughs>
E, Twój Artur debiutuje w M M A, co ty na to? Wspierasz go?
Wiesz co, wspieram go, no ciężko mi się patrzy też na swojego partnera, którego zawsze, wiesz, oglądałam w boksie, e, którego zawsze oglądałam w boksie i teraz gdzieś tam jak widzę jakąś e, kula na tej macie, to też jest dla mnie, i, i to jest, też mnie troszkę denerwuje, bo ja mam więcej doświadczenia na tej macie i jak widzę, jak on robi jakieś e, źle rzeczy, to ja mam ochotę tam wejść i tak go poprzestawiać, nie?
Czyli to tego uczysz nawet.
Nie, nie, nie uczę go, ale oglądam i, yy, i no gdzieś tam zawsze jakieś w, w domu coś tam, tam pokazuję, uwagi.
No bo ty jesteś...
To tak jak on w boksie do mnie, czasami wiesz, coś tam robimy, to on mi pokazuje, to zrób tak, to zrób tak.
No tak.
No ale ogólnie razem nie trenujemy, bo zawsze się na siebie denerwujemy, więc to nie ma sensu.
Mhm.
E, No tak, czasem lepiej nie łączyć takich spraw, e, jeśli jest się bli- bliskie, wzajemnie, tak, w związku.
Nie w związku, tak, dokładnie.
Tak. em, e, powiedziałaś, że masz charakter bardziej podniecający niż cycki. Co, co miałaś na myśli? Jak, jaki, jaka jesteś?
Wiesz co, e, po prostu każdy zawsze zwra- zwraca uwagę na ten wygląd zewnętrzny, tak? Jest, y, może być kobieta przepiękna, nie wiem, ale gdzieś tam e, ten charakter jest mdły. Ja zawsze powtarzam, że lepiej być wyrazistym człowiekiem niż takim nijakim, bo nigdy się na niego nie zwraca uwagi.
Mhm.
E, no i tak, i pot-, potwierdzam i podtrzymuję to dalej, że charakter ma bardziej podniecający niż cycki, bo jest bardziej po prostu zadziorny i fajniejszy, no po prostu.
Mhm. Czyli twój narzeczony zakochał się głównie też...
Na pewno najpierw w moim e, charakterze niż wyglądzie.
Czyli lubię pewne siebie e, kobiety, trochę agresywne.
E, nie wiem, czy agresywne, chyba bardziej pewny siebie i zaradne.
Mhm. Mm. A jak, e, czy masz duży stres przed samą walką, czy on schodzi? Im bliżej gali, tym, tym on się zmniejsza?
Wiesz co, teraz nie mam. Akurat jak wychodziłam teraz na media training, też nie było żadnego stresu. Ten st- ja jestem dziwnym człowiekiem, wiesz, bo troszeczkę inaczej podchodzą do tego ludzie, którzy z tego żyją e, i na przykład mają tylko to, nie mają nic więcej.
Mhm.
Ja z tego nie żyję i traktuję to jako zabawę. Dla mnie nie jest ważne, czy ja wygram, czy przegram. Ja chcę dawać emocje ludziom i chcę, żeby oni się dobrze bawili, żebym ja się dobrze bawiła.
Mhm.
Ja się nie stresuję. Wiadomo, że jak wychodzisz do tej walki, już idziesz tym, wiesz, tą oświetloną drogą, to serce mocniej bije i, i, i czuje się te emocje, tą adrenalinę, ale ja nie mam nic do stracenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu.
E, czyli to sport e, w- m, walki to twój żywioł? Dobrze się czujesz?
Dobrze się czuję, tak, tak, dobrze się czuję, ale żeby, czy bym mogła to robić całe życie? Raczej nie.
Mhm. E, Po walce chcesz kontynuować ćwiczenia i zobaczymy cię w kolejnych walkach?
Wiesz co, to już jest moja czwarta walka we frikach. Yy, może stoczę jeszcze jedną w tym roku i daję sobie spokój.
Mhm.
Nie chce mi się, a poza tym nie mam czasu, e, ze względu na sprawy też firmowe. Mam naprawdę tyle roboty, że czasami ciężko jest mi pogodzić treningi z e, zajmowaniem się swoim biznesem, więc jeszcze jedna może gdzieś i, i wystarczy.
No tak jednak.
Tym bardziej ja, wiesz, ja mam też trzydzieści sześć lat, więc e, no, nie wyobrażam sobie, mając trzydzieści osiem, czterdzieści lat jeszcze, jeszcze walczyć, tak?
Mhm. No dla kobiety jednak jest to duży wysiłek i też dieta, trzeba się pilnować mocno, nie można sobie pozwolić.
Tak, ta waga już nie chce tak schodzić, jak jesteś starsza, wiesz, o co chodzi, no to już tak, no nie bardzo.
Mhm. Czyli raczej e, relaks, raczej w stronę biznesów pójdziesz.
Tak, dokładnie. Mam się czym zajmować.
Jakie masz, jakie masz plany na przyszłość? Może jakieś kolejne e, ja- firmy chcesz otwierać?
Wiesz co, nie, raczej rozwijać swoje marki dalej. No teraz naprawdę mam tak e, szeroki asortyment tych wszystkich rzeczy, że Po prostu rozwijać to, co idzie dobrze i, i wystarczy. Chociaż ja nie wiem, bo ja powiem ci szczerze, mam zawsze tyle pomysłów w głowie i różnych inwestycji, że no zobaczymy, co, co życie przyniesie.
A e, sup- jeśli chodzi o suplementy, skąd pomysł na leki na depresję na przykład? Czy ty się może zmagałaś e, z...
Nie, wiesz co, ja się nie zmagałam, ale Artur się zmagał i on brał leki na depresję, ale nie psychotropy, tylko brał takie leki właśnie z apteki, takie zwykłe suplementy.
Aha. Mhm.
I kiedyś sobie przypatrzyłam składy tych rzeczy i tak naprawdę gdzieś tam chyba raczej placebo zadziałało niż te leki, bo skład był tak mizerny.
Aha.
I stwierdziłam, dlaczego by nie zrobić czegoś, co by e, dawką przewyższało stężenia normalnych e, takich leków, które są dostępne w aptece bez recepty.
Mhm.
No i udało nam się, wiesz, mamy zrobione e, badania w laboratorium w Hamiltonie, także to jest naprawdę taki suplement mega, polecam, apatil kropka p l.
Mhm.
Wiesz, dla osób, które nie tylko mają depresję, ale które zmagają się w ogóle z jakimiś takimi e, ciężkimi, ciężkimi stanami. Każdy z nas ma zły dzień, e, więc można czasami po prostu troszeczkę to podkręcić, żeby nie dopuszczać do takich sytuacji.
No tak. Mm. A ty miewasz na pewno gorsze dni jak każdy. Jak sobie, jak nauczyłaś się radzić z hejtem, a w pewnym momencie miałaś go dużo i tam było też złe komentarze w twoją stronę?
W pewnym momencie mi się wydaje, człowiek, człowieka łapie trochę taka znieczulica, przynajmniej mnie tak złapało.
Mhm.
Ja byłam kiedyś strasznie empatycznym człowiekiem, bardzo. Potrafiłam po prostu się wzruszać na wszystkim i, i byłam bardzo wrażliwa.
Mhm.
I powiem ci szczerze, że nie mam już tego. Nie, rzadko płaczę, rzadko się wzruszam, bo troszeczkę ludzie mnie, mi troszkę wy-, wytępili to we mnie.
Mhm.
E, musiałam się na to uodpornić. Gdybym się na to nie uodporniła, to ja bym naprawdę, no chyba, chyba bym w depresję właśnie popadła. E, i gdzieś tam taka... Tak zauważyłam, że to przez ludzi chyba też stajemy się tacy... Mm, z taką skorupę zakładamy na siebie.
Mhm.
No niestety, no coś za coś.
A masz jakiegoś psychologa mentalnego?
Totalnie nie mam nikogo. Nigdy nie korzystałam nawet z, z usług psychologa. Ja w ogóle jestem po resocjalizacji kryminologicznej, po magisterce, więc też tam miałam elementy psychologii. Staram się sobie w życiu jakoś radzić po prostu. To, co, to, co mi przynosi ulgę, staram się to gdzieś tam, wiesz, wprowadzać w swoje życie.
A kto cię najbardziej wspiera?
No Artur. <laughs> Oczywiście Artur. No i ja jego, tak? Ja zawsze walczę o niego jak lwica. Nie wiadomo, co by się nie działo, czy wygrywa, czy przegrywa i wiesz, dla mnie zawsze, zawsze jest najlepszy.
Mhm. A on, e, odkąd zaczęłaś walczyć, jest e, zadowolony z tego, że weszłaś w ten świat?
Wiesz co, pewnie nie jest, ale on wie, że nawet jakby mi powiedział, Kama, nie walcz, to bym go postukała po głowie i powiedziała, stary, nie będziesz mnie ograniczał. Yy, więc wie dobrze, jaki mam charakter i jakby... W ogóle głupie to jest takie w związku ograniczanie się. No jeżeli mam na coś ochotę, to, to po prostu to, po prostu to robię.
Mhm.
To tak samo jak ja bym mu powiedziała, słuchaj, przestań boksować.
Mhm.
Wiesz, to jest na tej samej zasadzie, co tu się dzieje?
No tak.
A, okej.
Ktoś, ktoś tam tańczy, <laughs> już, już chyba.
Świętuje zwycięstwo albo nie? E, Okej, a kiedy może jakie, jakieś plany na ślub?
Nie planujemy, wiesz, mi się, do, mi się dobrze żyje bez tego papierku, nie jest mi to potrzebne yy, i nic by to chyba nie zmieniło w naszym życiu, także, także na razie nie.
A na razie nie. Mhm. Czyli to tylko papierek, macie raczej takie podejście, że to raczej to nic nie zmieni w, w miłości wzajemnej.
No kompletnie nie. Myślę, że jeżeli ludziom się dobrze razem ze sobą żyje, kochają się, to nie jest mi potrzebne do tego. Poza tym ja jestem po rozwodzie, ja już byłam kiedyś e, mężatką, e, bardzo dawno temu, dziewięć, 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 sześć, piętnaście lat temu, bardzo młodo wyszłam za mąż i miałam tą białą suknię i jakoś nie chciałabym raczej już tego powtarzać, e, bo tak jak mówię, nie jest mi to do niczego kompletnie potrzebne.
Właśnie mówiłaś kiedyś, że mogłabyś napisać książkę o toksycznych związkach.
Oj, mogłabym, mogłabym bardzo długo. To by była tragedia.
Miałaś styczność z takimi toksycznymi mężczyznami, może socjopatami, tak zwanymi Piotruś, Piotruś e, pan, taki typ.
Miałam, miałam, no niestety, ale nie chcę się do tego wracać, bo to był straszny okres w moim życiu i jakby odcinam ten kuponik.
Czyli to też cię na pewno bardzo wzmocniło.
Tak, to na pewno.
Minął czas i teraz trafiłaś na tego jedynego i już tutaj.
Dokładnie. <laughs>
Super, no to powodzenia jutro, słuchaj, odpoczywaj i, i idź na dobre jedzonko.
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Piątka, cześć. Alberto? Może wywiadzik.
No, możemy strzelić ostatni i spadam.
Zapraszam. Dobra.
Jebany kocie! Co? Patrzysz pytania?
Nie, oczytam o zawodnikach tutaj.
Co? Jezu, masz ładne włosy.
Dziękuję, naturalne, nie myśl, że doczepiane jak wszystkie, jak wszystkie.
Nie, właśnie czuję. Ja czuję, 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 czuję.
No ja tutaj nic, sto procent naturalność.
Widzę, że ty w ogóle cała jesteś naturalna.
Dobra, dobrze, chodź, idziemy.
Ładna, naturalna. To...
Ola, to robimy, co? Tam, tam, tam jest kamera.
Tak robimy, gdzie? A, tam jest kamera.
Dobrą bajerę ma.